Zawsze chciał...
A wiesz, że można być w trzech robotach naraz? O ile tu jest ludzi.
Tak?
No.
I mogę księ... A księdzem jak być w sumie? Idziemy spytać się.
O właśnie, ty!
Parafię, parafię zakładamy, dawaj! Ja tam sędzia.
Kto tu jest sędzią? My do sędziego!
Chodź do niego.
Co się stało? No, mówiłem.
Witam, y, któryś z panów sędzia?
Dzień dobry. Słucham. Ja. W czym mogę pomóc?
To my dzwoniliśmy. Mo może moglibyśmy do jakiegoś biura coś?
Co się stało?
Słucham. Zapraszam.
Zabrać go na szpital? Halo?
Zawieź go, no zawieź go. Nie wiem, czy coś mu spojrzy.
Sobie
Nie będzie pochwalony Jezus Chrystus, proszę pana.
Pochwalony, pochwalony, dobra, w czym mogę pomóc?
Ogólnie przyszliśmy z paroma jakby pytaniami, propozycjami może, ofertami do rozważenia, do rozpatrzenia.
No.
Może dziadek zacznij. Tutaj nasz y, priorytet.
E, ogólnie goło chcielibyśmy założyć fundację.
A co ty gadasz? Nie to, nie to, to nie priorytet.
A nie to, dobra, to nie priorytet, dobra, to priorytetem y, parafię byśmy chcieli otworzyć.
Parafię?
Mhm.
Tak.
Wie pan, taką zarejestrowaną.
Kościół i tak dalej.
To już z wnioskiem do prezydenta.
A myśmy ostatnio gadali z taką panią tutaj, to ona nas y, groziła tym paralizatorem i, i normalnie we mnie strzeliła, a ja mam te serce słabe i, i, i mi się naprawdę y, zakuło mnie.
A, no to, to do pana Dallasu.
Że co?
No normalnie taka pani tu była, jaka, kto to był? Ona normalnie, gadamy z nią właśnie w tym biurze i ona nagle paralizator wyciąga i, i normalnie strzelać zaczęła.
Z doju?
No, znoju.
Ona już tu nie pracuje w doju.
No i bardzo dobrze, gruba beka poszła sobie.
No, tak gruba już nie pracuje tutaj.
Yy, a mam pytanie. Pan może ma.
Myśmy, o właśnie, myśmy pomagali ludziom z otyłością.
Nie pi...
Siłownia jest. Coś innego.
Ale na siłownię grubasy nie chodzą.
No ale jakaś, jak coś fajnego, jakaś firma, dawaj Dallas, ja ci pomogę.
Ale zrobił, słuchaj, ja mam taki pomysł. Bym otworzył y, restaurację z hamburgerami,
No.
Halo, panie Francesco.
grubasy by przychodziły,
Okej.
Dallas z tej strony. Będzie pan na rozprawie za pół godziny?
zamykałbym im drzwi, co nie?
Okay. E?
Dobrze, dziękuję za informację.
I byśmy ich zmuszali do y, schudnięcia, byśmy im dawali jakieś tabletki do jedzenia.
Czekaj. E, a pan myśli...
Mam takie do pana pytanie. Sprzedaję taką, y, dostałem od biskupa taką, panu pokażę, woda święcona w sprayu. Chce pan przetestować?
Mogę przetestować.
No to odsunie się tu pan, tu panu pokażę wodę.
Ja pierdolę.
Ale nie na mnie, nie na mnie, no na koledze.
A dobra, chodź tu kolego. In nomine...
Nie, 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 pobiję go, pobiję go, kurwa, pobiję go.
A ja też mam taką. Nie, mi się skończyła.
Woda święcona w sprayu. In nomine Patri et et Spiritus Dominus. Kurwa, się czyk. No. Dobrze? Działa?
Dobra, ale to nie ma pan żadnego pomysłu na
Co chciał?
Nie, widzi pan, działa.
firmę?
Odgrzeszyła go.
Wiem, gadam z nimi. Dobra, to wszystko panowie.
Nie chcę być, ja będę tego.
Na pewno coś potrzeba.
Nie możesz być, rozprawa zamknięta.
Wodą święconą w sprayu.
Zamknij p*** z tą rozprawą, przyje...
Rozprawa zamknięta.
Znowu cię popsikam po oczach.
To se kurwa psikaj, to kocham, to jest potem.
Wodą święconą. Pewien jesteś gruź?
Wodą święconą to ty będziesz w kościele. O, po oczach kurwa każdemu.
O właśnie, dlatego.
To przyjdzie do spowiedzi, kara, pokuta, ty.
Bo kurwa, a to nie kupię, idziemy przerobić.
Czekaj. Dobra, ma któryś z was narko do posprzedawania za procent?
Dobra, ja idę.
W sensie ja bym sprzedawał i dwadzieścia procent dla mnie, coś takiego. Byśmy się dogadali.
Hmm. No to wpis do z wami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
sześć zero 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 dwa jeden osiem.
Niech będzie, bo... A na wieki wieków amen. E, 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 chciałbym, chciałbym się zespowiadać.
To zapraszam na kościół.
Jestem w kościele.
A no to, to ja zaraz będę, bo y, mój tutaj y, bezdomny pan Wiesiu, no musiał mi swojego tego. Y, co to jest, panie Wiesławie, za auto? O, no i widzisz mnie już.
Dzień dobry.
Witam.
Nie będzie pochwalony Jezus Chrystus, y,
Witam, witam. Chciałbym się zespowiadać.
ksiądz y, ten Walter Blacka, tak naprawdę to ten y, Stefan z Rydzyk.
Pięknie, pięknie.
Tu, y, proszę wejść.
Dawaj go gazem i go klepiemy. Ty na to?
Dobrze, kiedy byłeś u spowiedzi świętej?
I dwa razy na razie, jeżeli się zgadza.
Pięć lat temu.
Jakie grzechy popełniłeś, synu?
Tak. Nie przyszedłem na obiad do mamy.
Tak?
Przeklinałem. Nie chodziłem do kościoła.
Mhm.
Zapaliłem marihuanę.
Dobrze, niech ci Bóg odpuści grzechy, teraz cię wodą święconą poleję. In nomine Patris.
Aaaa! Nie!
Z Bogiem, idź tam jeszcze raz i tylko... I coś powiedz taką... Ten.
Synu Boży, pamiętaj, drugi raz nie przynoś jointów, dobrze?
Dobra, dobra.
Niech ci Pan Bóg odpuści grzechy, jeszcze raz cię y, wodą w, w, w sprayu popsikam. In nomine Patris.
Aaaa!
<laughs>
La Puenta Blanca. Macie przejeb... Blokersi wjeżdżają, kurwa. Jeb... Powodzenia życzę. <laughs> Powiedziałem jakiegoś chłopowi z mafii, że blokersi wjeżdżają do was już i chuj.
A gdzie oni na La Fuercie są?
A chuj wie, nie wiem.